Elo, elo, tu Ranger, dzisiaj gramy... Tak, nie, to, to, to jest specjal ogólnie na dwadzieścia pięć subów zaległych. Yy, I dzisiaj jest ze mną Minecraft Lolek!
<laughs> Siema.
Jest ze mną Warsik! Jest ze mną Gruby Teoch! Jest ze mną Bożenaldo debil! I dzisiaj sobie tak gramy w Skywarsy, bo ma być specjal, no to specjalnie sobie gramy w Minecrafta, nie?
A człowiek pompa.
A człowiek pa Pablo nie żyje.
A, dobra.
Lolek, ty kurwo!
Dobra.
Dobra, lecimy.
Dobra.
Warsik, oszczędź mnie. Taki, taki był układ, nie? To wtedy twoje...
Kukold się.
Twoje place'y wszystkie pokażę, nie?
Kurwa, mam diamentową klatę.
O, ja też mam, ty.
Na chuj mi dwie, jedna skórzana, kurwa. Tak, do kościoła, do kościoła.
Sprzedaż.
Ej, chłopaki, powiedzieć wam coś? Nie mam broni. Jestem w
O.
Ja mam drewniany miecz.
dupie.
Ja będę rzucał mieczem.
Co ty we mnie rzucasz?
Ale to jest strzela w ciebie typek, ty. Weź go zabij. Ma, ej, nie bij Teocha, wszyscy na Warsika przecież. Y ej, Bożynaldo, weź.
A gdzie jest Rudy?
Bijemy Warsika najpierw, szybko.
Gdzie on jest?
Bo y, ogólnie to Warsik jest taka sprawa, nie? Że on gra dwadzieścia cztery na dobę w Minecrafta, nie? I my pra praktycznie z nim szans nie mamy. Ej, dlaczego ty masz dwie skrzynki, ja mam jedną?
Bo jesteś YouTube, na górze masz, pod no to.
Bo na drzewie jeszcze masz.
O, o. Ej, to mogliście mówić, ty. Ej, dobra, chłopaki. Ja w końcu...
Nie, ktoś mnie kurwa jakiś debil zrzucił. Chuj mu ty.
Warsik, a kto? Czekaj, gdzie jest Warsik?
Niech ginie kurwa gnój jebany.
No i dobrze mu powiedziałeś. To jest, to, to jest? Ej, tam jest jakiś typ.
To ja Rudy.
O, to... Na...
Dedłem, idioto.
Nie,
Idę do ciebie.
No nie.
nie ze...
Gdzie?
Ranger plecy masz!
To ja!
Ej, Teo! Wypierdalaj.
Ja sojuszowo, gościu.
<laughs>
No to nie bij mnie. Sojusz. So... No.
Ej, debile, zalogowałem się.
Nie.
Dobra.
Pierdolę.
No, se, se zamuruj cały, idioto.
Jezu, ile to jest skrzynek na środku.
Weź tego u góry, nie mnie.
Tego, tego, o! Lowisa.
O! Jest! Wypierdzielaj tam też. Ty. Murujcie się wszyscy. Ty też, Celu, tam do, do dziury.
To we mnie strzelasz.
Jak ja tu was biję.
Ty, ty we, we...
Dobra, ci mówię info. Na prawo masz lolka.
Dobra, dobra, dzięki, dzięki. No, u, u, da, dawaj.
<laughs>
Dawaj expa.
<laughs> Ten świruje, kurwa, tym expem. No ogólnie jesteś y, pomiędzy...
No, strzelaj go, co?
Ej, a gdzie jest Lolek?
Pomiędzy kozakami.
Gdzie jest Lolek? O ty śmieciu, tak jesteś? Nie.
Ja tu mam moje bunkry.
Zabuduj się.
Ej, ej, co?
To za debil.
Ej, nie. Tak nie wolno.
Zakop źródło ty, bo masz przesrane.
Tam się zakop. Ja kuloodporny w tej wodzie. O, ale nie. Wypier.
O chuj.
Do dziury tam. Ej, no.
Lolek, co ty tu odpierdalasz?
Świnia.
Diamentów szukasz?
No. Zazdro.
Ja pies.
Ej, czy gdzie? Ej. O kurde. No gdzie się bunkrujecie wszyscy? Cwele. Ty, Teo mnie zostaw, bo cię zaraz zabiję.
No to godzinny specjał.
No ja do ciebie nie idę, co ty gościu?
Godzinny specjał, elo.
Jaki specjał, zaraz patrz, idę do Lolka. Chcę mu napierdzielić.
No chodź tu, kurwo. <laughs> Już?
Poczekaj. Ty na mnie z kilofa chcesz wyskoczyć?
No.
Ty, ale ty nie korzystaj z okazji.
No kurwa, jaka ja nic.
Czekaj. Ja nie mam broni. Ej, weź mi rzuć broń, to się dogadamy. I na pójdziemy na Teocha.
Spoko. Zapraszam, dawać.
Ty, zapraszam. Chyba naprawdę długo.
Lolek.
Lolek.
Jak ja strzał nie mam.
Tu ktoś jest?
Zostaliście we trójkę tylko.
Spokojnie, nie będę chciał strzelać.
Ranger, on ma miecz diamentowy.
No i co z tego?
Kto?
Zamknij ryj.
<laughs> Debil spalił.
Fuck, szmata!
<laughs> Dolamy.
Ja pierdolę. Nie odwróciłem się.
No jak ty debil jesteś.
Ja chuj.
Nie, kurwa, wpadłem, Rudy mnie zabił.
Jest! Jest!
A nie, to Ranger.
Zobacz, jechałem was normalnie.
Wygrał.
No i was nie ma.
Minus jedna moneta.
<laughs>
<laughs> Jak ja monet nie mam.
Trochę suchy ten specjal.
Ty biedakiem jesteś.
Trochę, trochę suchy, nie?
Dam pizdę, kurwa, trzym konkol, jak ty nawet nie grasz.
No, nie nadajesz się do takich specjalów.
No bo to jest gra przeznaczona dla ciebie.
No.
Chodź grać.
To jest nudne, to jest...
Boisz się, wiesz?
No nie, bo ty pewnie...
<laughs>
Co ty tam gałę pod biurkiem robisz?
Udaję cię.
O. Dobra, która arenka teraz?
Robisz gałę pod biurkiem?
Lecimy.
Zajęte są wszystkie.
To, to pograliśmy.
No to weź cięcie zrób.
Nie.
Jakoś to obrobisz.
Nie.
Ej, co teraz?
siedemdziesiąt sześć.
Drugą robimy?
Ile macie S V, ile
Jaką masz?
siedemdziesiąt sześć.
ta mapa śmierdząca was?
Gdzie jest siedemdziesiąt sześć?
Nie, ale każda jest zajęta.
Ej, siedemdziesiąt sześć,
To no, nie.
Ale tu...
Ej,
siedemdziesiąt sześć tutaj.
dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt.
siedem...
dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt.
Ej, siedemdziesiąt sześć!
dziewięćdziesiąt na prawej stronie.
Ludzie.
Nawet dziewięćdziesiąt!
A gdzie to jest?
No dobra, idę na dziewięćdziesiąt, idę na dziewięćdziesiąt.
Jestem. Jestem na dziewięćdziesiąt. Tu są
Nie, nie interesuje
Ja też.
Nie mogę
Pokemony!
nas to.
wejść, jest dla V I
Pokemony!
Nie mogę.
P.
O, luju.
Nie mogę wejść. Lafę piszcie.
Dobra, wpiszę. Ej, w, w, jeden wyszedł. Warsik dołączył.
Dobra, przenoszenie do lobby.
I weszły już, weszły już.
Wyszedłem.
Ej,
Ale Lolek wyszedł.
Jestem.
Lolek, po co wyszedłeś?
No miałem wychodzić!
Wejdź, wejdź jeszcze, wejdź.
Wejdź szybko.
Już idę, jaka to była?
Yy, dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt, na prawo, szybko. Nie, jeszcze jedno miejsce.
Warsik, so. Weź, weź go zepchnij tam, Warsik.
No ej, właśnie, no, napiszesz to, so i tego, to nie wiem. To,
Możesz? Yy, ten, Lolek.
dziewięćdziesiąt jest tylko V I P.
to jest taka głupia mapa, to jest głupia mapa, ludzie, bez jaj.
Tak, tylko wy. Gdzie ty jesteś, Karol, debilu?
Wychodzimy.
A
Wychodzimy.
Nie no, zostań.
Bo...
Ja wychodzę.
Wychodźcie i chodźcie osiemdziesiąt sześć, bo jest dwa na
Karol, debilu.
Czekaj, czekaj. osiemdziesiąt sześć.
dwanaście osób.
No właśnie, na dwanaście, takie są najlepsze.
No jestem.
Dobra, ja idę.
Ile?
osiemdziesiąt sześć.
Dawaj, Warsik jest.
Ile? dziewięćdziesiąt sześć?
osiemdziesiąt sześć.
osiemdziesiąt sześć. Ranger jest.
Ja jestem.
Teoch.
Dobra, zagramy sobie dwie arenki, koniec to.
Boży.
Bo to naprawdę
Mm. Agresyw, coś tam będzie. Kto to jest?
Nie mogę dołączyć, nie wiem.
Bandziorek bił.
Dawaj.
Bandziorek za niego bił.
Kurwa, klikam w to gówno.
<laughs>
Kuba jestem, ale prawym musisz nacisnąć.
Klik prawym.
Doć klikam.
A masz jakiś item w ręku?
Chuja.
Nie.
Ej, no
Dotyczy
A to jest przejebany.
dawaj.
tyle, osiem osób już jest, i dziewięć, kurwa. osiem jest.
Dawać, dawać, dawać.
No nie, już dupa chyba.
dziesięć, już dupa.
Jestem, jestem.
Wychodzimy?
Jesteś? Jaki ty masz nick?
Jak się nazywasz?
Kał, coś tam, sześć dziewięć sześć.
Wychodzimy?
sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt
A.
A to jest.
dziewięć.
<laughs> Dobra.
Ej, Warsik, Warsik sojusz?
Gramy, dawaj. Nagrywaj już.
Nagrywaj.
Ok.
No jest nagrywany cały czas.
Nagrywaj już.
Ja.
Aha.
<laughs>
Gdzie tu będę ścinki robił? Trauma?
Funny moment X D.
Czekaj. Ej, Warsik, poczekaj, bo...
Ryj te fany moment.
Czemu ja nigdy łuku nie mam?
Kurwa, no ja też.
Ej, Warsik, sojusz! Weź.
Mhm.
No, ja jestem friendly. Ja cię nie będę bić, bo nie ma zamiaru. Nie! Kamień se wywaliłem!
Rak.
Ty.
Zawsze mam strzały, ale nie mam łuku.
Tam w drzwiach u ciebie stoi, że tak mówisz?
Ja pierdolę.
Dobra, lecimy. Lecimy. Na chillku. Nie. No nie, no nie, kto mnie, kto mnie tutaj? Teo mnie debil! No nie! Teo, ty fra frajerska chmuro.
Brawo. Ranger uczy się latać. X D.
No lataj.
Ty, czekaj. A jak się lata? A jak do was tam do góry wbić? A dobra, spacją.
E, chyba dwa razy spacja.
Czekaj, ja idę Warsika nagrywać. Gdzie jest Warsik? Tutaj Teo, gruby. Okej.
No ty szmato!
Dobra.
Zsin mi pento.
O nie. Nieładnie tak mówić. Jest Warsik. Ej, Warsik! Co się stało? Dwóch typów. A nie, to latają. Ej, Warsik, plecy!
Czemu mnie tak ten...
Ale nie. Zobacz, jak się biją.
Uuu!
Ale go te rozwalił.
Zobacz, nie.
Aaa, Warsik!
<laughs> Wbił na niego i zginął.
Nie, tu lepszy. Ale dostał trutę jeszcze na mordę.
Ej, czekaj, Samus Prime tu jest, a gdzie jest Bożenaldo?
To kto?
Bożenaldo Samus.
Tu gra.
Ja zginąłem przed chwilą przez agresywnego.
Warsik?
A Rudy jeszcze zdycha, dostaje jeszcze trutę.
Samus Prime V S... Aha. Warsik V S Samus Prime.
Dostał mordę.
Ej, weź się bijemy Warsika. Dawaj, bijemy go.
Możemy?
Nie.
<laughs> Wypadł z mapy.
<laughs> Kto wypadł?
Cicho.
Adi.
Adi wypadł z mapy.
Zamknij mordę.
<laughs>
<laughs> Jaka szkoda X D. Ej, u góry. Aha, to jest no.
Ej, ej, dawaj tego Samusa, dawaj.
Patrz co Warsik robi.
Masz perłę? Zobacz. On mu w pysk strzelił, widziałeś?
No, Warsik to jednak dobry jest.
Jak Rudy to snajper.
To jest...
Jestem najlepszy.
Patrz co Warsik robi, ty.
Ty, ja...
Skąd oni mają tyle kamienia?
Ja też nie wiem. Zobacz, jak go jajem.
Ja, pa, jak dostanę.
Ty, co tam oglądasz?
Warsik zaraz spadnie.
No, ja- zobacz jak padnie.
<laughs> Nie, on się nie boi, patrz.
Jabłko je.
Ej, on koks jabłko zjadł, uważaj.
Nie koksa, tylko tego zwykłe chyba.
No, no, znaczy nie wiem, to się tak mówiło.
Nie, koksa jest.
Ej.
Skocz na niego!
Patrz jak, ej, on ma kamieniowy miecz. Kamienny.
Skocz na niego!
Kija.
Kamieniowy.
Skacz!
Kamieniowy.
<laughs> Zobacz, Warsik.
Ja, Warsik wygrał.
Proszę państwa, akcja, akcja.
A wszedł!
<laughs>
To co,
Warsik lamus.
Dobra, no niestety, no.
wychodzimy ludzie.
Więc w tym odcinku to by było na tyle. Warsik jest słaby, przegrał ostatni mecz. Ja się z wami żegnam, możecie się pożegnać.
Elo.
Elo.
E, gitara się ma.
Mhm.
Siema.
A, a Pablo?
A Warsik, odezwij się.
Ryj.
<laughs> Dobra, elo.